trzy Marcin Pigiel, dziewięćdziesiąt dziewięć Arkadiusz Maj, Dominik Pisarek z numerem dwudziestym siódmym i z dziewiątką Andrzej Remeniuk. Sędzia tego spotkania, z, pan Szczołko, już rozpoczął to spotkanie. Życzę przyjemnych emocji podczas oglądania derbów Lubelszczyzny. Top of the top w Betclic trzeciej lidze. Dwa metry Pigiel, już Pisarek ma na plecach dwóch rywali. Oddaje piłkę do Marcina Pigiela. Pisarek. Piłka przed polem karnym, zdecydował się na uderzenie, ależ tam było blisko. Dobry. Opanowują piłkę. Uliczny do Kursy. Długa piłka tam. Dobrze spisuje się na miejscu Damian Urban. Kursa teraz, ależ wyszedł. Zameldował się tutaj swojemu rywalowi. Korbecki ominął rywala. Korbecki szykuje się do uderzenia. Korbecki trafia! Bartłomiej Korbecki wyprowadza swój zespół, podbiegł tam, raduje się razem z całym młynem, jak to się mówi, gospodarzy. jeden do zera dla Chełmianki. Oszukał rywala, jak to się mówi, na raz i otwiera wynik spotkania jeden do zera. Cieszą się tutaj kibice miejscowych.
Gol dla Chełmianki! Bramkę zdobył grający z numerem dziewięć Bartłomiej!
Dziesiąta minuta spotkania.
Bartłomiej!
Oszukał swojego rywala, szybki, dynamiczny Bartłomiej Korbecki i silnym strzałem pokonuje Mateusza Białkę.
Bartłomiej! Bartek Korbecki. Chełmianka jeden, Avia zero.
No i w takiej wirtualnej tabeli to Chełmianka jest teraz na prowadzeniu. Wykonawca rzutów z autu dysponuje niezwykle dalekim rzutem. Uliczny ma teraz sporo miejsca, uruchamia Remeniuka. Remeniuk wpada w pole karne, będzie okazja. W krótki róg próbował, ale tam bez błędu Adam Wilk. Doskonała to była okazja.
I płyty winylowe robili, nie?
I będzie okazja. Korbecki. Prawą nogą. Dobra piłka w pole karne. Jeszcze będzie okazja, ależ to zmarnował Cichocki. Miał dobrą okazję z osiemnastego metra. Przerywana gwizdkiem przez sędziego. Zawodnicy uciekają się do przekroczenia przepisów. Teraz zbyt krótkie to dośrodkowanie, ale jeszcze będzie miał okazję wykonawca Korbecki. Lewa noga. Oddał strzał. Któryś tam z zawodników po bucie.
Urban, Korbecki. Udało się przepchnąć tą piłkę. Pierwsza, pierwsza piłka decyduje się na uderzenie Cichocki. Decyzja wydaje się dobra. Strzał mało skuteczny, daleko mija bramkę. Błędów w pierwszej połowie prawego, lewego, lewego pomocnika. A i teraz niedokładne zagranie. Dobrze wyprzedził rywali Urban. Już zagranie na lewą stronę. Korbecki, Korbecki próbuje ominąć Zbozienia. Przyszedł tutaj w sukurs swojemu koledze z bloku Mateusza Białki. Rozproszeni zawodnicy. Piłka na Tomczyka. Ostatecznie obrońca wybija poza światło bramki trener Pietrzykowski. Wynik, można powiedzieć, się zgadza, chociaż pewnie chcieliby tutaj jeszcze przedłużyć. Adamski teraz popatrzył na sędziego, pokazuje mu, że był pociągany za koszulkę. Cichocki teraz przewrócił się, ale zdołał podać piłkę do Adama Wilka. Ten ekspediuje piłkę daleko. Tam przechwytuje Avia, będzie okazja, Pisarek oko w oko. Kolejny raz Adam Wilk dobrze wychodzi z bramki, skrócił kąt, utrudnił to oddanie strzału Pisarkowi. Zostawił mu bardzo mało miejsca. Dwuosobowy mur, dwóch też zawodników przy piłce. Remeniuk, strzał bezpośredni! Minimalnie mija bramkę Adama Wilka. Już piłka w polu karnym Avi.
Ręka!
Ależ teraz miał okazję Korbecki, zablokował to uderzenie z bliskiej odległości Kursa. Dobre dośrodkowanie teraz na długi słupek. Jeszcze to zgarnia do środka, gdzieś tam zbija tę piłkę, ale tam już tylko zawodnicy w żółtych strojach. dwadzieścia minut, a dopiero jedna zmiana w zespole Świdnickiej Avii. Szykują się już kolejni zawodnicy. Teraz Korbecki miał trochę miejsca.
A i tak spadające.
Próbował tam bezpośrednio pokonać z daleka Mateusza Białkę. A i teraz y, pominął y, tą piłkę Cichocki, nie trafił w nią. Będzie okazja dla Avii. Uliczny. Próba strzału, Wilk odbija przed siebie. Minęła ta piłka do końcowego gwizdka arbitra. No właśnie Kiebzak. Taka zawiesinka. Nie zrozumiał się tam Dave z swoim kolegą Kamińskim. Nie, to Orzechowski, tym razem po tej drugiej stronie obrony. Okazja dla Chełmianki.
Nie był faulowany tam?
Z głową z bliskiej odległości próbował skierować futbolówkę do bramki rywala jeden z zawodników, ale jeszcze przy piłce Chełmianka.
Dobra, dobra, to była okazja dla gospodarzy na podwyższenie rezultatu. Dośrodkowanie na długi słupek. Bardzo daleko, tam musiał walczyć o to Krawczun. Będzie jeszcze miał okazję, opanował piłkę w boisku. Walka tam przy chorągiewce. Osłania ją jak kiedyś Smolarek. Jeszcze walka w parterze. Ależ tam musi być ostro, udało się dośrodkować. Będzie okazja, a jednak nie udało się Szymonowi Kiebzakowi oddać strzał.
Brawo!
Teraz
Brawo, pięknie. Hubert Krawczun oraz Paweł Tomczyk, dziękujemy za występ w dzisiejszym spotkaniu.
szykuje się też do wejścia w następnej już przerwie w grze.
Witold Kobiałka i Jakub Pradecki.
Zmiana będzie w Avii. Ależ teraz sprytnie to zrobili. Kiebzak z rzutu wolnego tam odwrócił się z piłką. Taką zasłonę zastosował jeden z jego kolegów. Piłka krąży tam w polu karnym. Już teraz na chwilę wybita przed pole karne. Traci piłkę. Chełmianka rusza z kontrą, ależ teraz ostro potraktowany na skrzydle. I żółta kartka. I już tutaj nie bronią wszyscy, już przesuwają te siły gdzieś tam na uwolnienie. Wojtkowski i Maj daleko od swojego pola karnego. Dobra, to była wrzutka, ale teraz będzie okazja dla Avii. Skuteczne to wybicie i lecą trzech, czterech zawodników. Małecki niedokładnie do Pisarka, jest Wojtkowski, Pisarek próbuje lobować rywala. I rzut karny, mamy rzut karny. Adam Wilk zaczepił Pisarka. Pierwszy był. No i teraz próba nerwów, próba oko w oko z Adamem Wilkiem stanie Paweł Uliczny. Próbują wyprowadzić tutaj z, ze skupienia Pawła Ulicznego. Uliczny czy Wilk? Lewa noga Paweł Uliczny, bramka jeden do jednego. Zmiana rezultatu w Chełmie. Rzut karny zamienia na bramkę wychowanek świdnickiej Avii. Gwizdy tutaj, okrzyki w kierunku trójki sędziowskiej, w zasadzie sędziego głównego.
Dla zespołu Avii z rzutu karnego, a strzelcem bramki Paweł Uliczny, Chełmianka Avia i jeden jeden.
jeden do jednego. Tutaj na razie remis, ale tu jeszcze, jeszcze spotkanie trwa. Rozmus. Małecki ma okazję teraz doskonałą, ależ mógł się wpisać Wojtkowski w tym swoim debiucie w żółto-niebieskim stroju na listę strzelców. Nie... Nerwy, pokrzykiwania. No jest ostatnia minuta czasu doliczonego. Piłka w polu karnym Avii, ale Mateusz Białka łapie piłkę w ręce, a sędzia Szczołko gwiżdże po raz ostatni i
Derby jeden do jednego.
mecz kończy się remisem jeden do jednego. Ciężko powiedzieć, czy sprawiedliwy. W pierwszej połowie zasłużenie prowadziła Chełmianka, w drugiej troszkę lepsza była Avia,
W siódmej minucie.
ale najwięcej tutaj będzie dyskutowało się na pewno po tym meczu o decyzji e, sędziego, czy był faulowany przez Adama Wilka Pisarek. Niewiele zabrakło, Adam Wilk był bohaterem tego spotkania, a tak mamy jeden do jednego. Czekamy jeszcze na wynik meczu w Białej Podlaskiej. Kto będzie liderem po tej kolejce? No na pewno nie będzie to Chełmianka. To wszystko ze stadionu w Chełmie. Żegnam się z Państwem, dziękuję za uwagę. Do usłyszenia. Zapraszam też na mój kanał z piłką od Bugu po Tatry, Łukasz Czemerys.